Na którą czekał Aleksib. Czekał im, który także finał Majora przegrał ostatnio, ale teraz zegarek bomby tika, tego się nie da zrobić.
Tego nikt się nie spodziewał. Natus Vincere jako pierwsza drużyna wygrała Majora w Counter-Strike 2, zapisując się tym samym na pierwszych kartach w historii nowej ery najpopularniejszego FPS-a na świecie.
Aleksib już uśmiechnięty, on już wie, on już czuje, że za chwilę, lada moment, będzie mógł wznieść puchar do góry. To jest koniec, Natus Vincere zaskakuje cały CS-owy świat.
Navi nie tylko zgarnęło piękny puchar i zapisało się na kartach historii.
Nie tylko dojściem do finału, ale przede wszystkim zwycięstwem na Majorze.
Do zawodników i ukraińskiej organizacji trafiło również $500 000.
To oni są najlepszą drużyną świata.
Grześki, oficjalny partner polskiej transmisji z Majora, razem z nami wybrał najlepszego zawodnika turnieju.
Jakby sami do końca jeszcze w to nie wierzą, patrząc na minę LJL, ale to jest moment wielkiej radości, to jest moment.
Złoty Grzeszek wędruje do JL-a, litewskiego zawodnika, który od samego początku turnieju był wyróżniającym się graczem swojej drużyny. Razem z Grześkami wybraliśmy także największy grzeszek fazy pucharowej pierwszego Majora. Ten należy do G2 i Wiktora Taza Wojtasa za półfinałowe spotkanie. Wszystko przez nietrafiony wybór mapy Ancient, a nie Inferno, na którym europejski zespół o wiele lepiej się odnajduje. Grześki były oficjalnym partnerem polskiej transmisji z pierwszego w historii Majora w Counter-Strike 2.